Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. E, Dzisiaj chciałam Wam przedstawić e, kogoś specjalnego. Cześć Madziunia.
Cześć.
E, Powiedz wszystkim, e, czym mama się zajmuje.
Szminkami i makijażem.
Bardzo dobrze. E, Dzisiaj w taki piękny, słoneczny dzień chciałybyśmy Wam e, przedstawić, e, pokazać właściwie, że szminka e, nie zostawia śladów. Ja dzisiaj mam e, szminkę Army Pink, e, która jest jedna z różowych kolorów. Często pytacie się mnie o róże. Polki bardzo lubią różowy kolor, więc polecam Army Pink na lato. Do tego wykończony, wykończone usta są oczywiście błyszczykiem glossy. Widać, że nic się nie, nie ściera, nie zostawia śladów. I chciałam Wam pokazać również, że nie zostawia śladów po pocałunku. Także pokaż, Madziunia, buźkę. Mm. Widzicie? Nie ma, nie ma, nie ma śladu. Dzisiaj również mam na sobie cienie do powiek. Cienie to jest Whisper Pink. Bardzo fajna baza. Może być jako baza, może być jako... Oj, nam coś tutaj słońce bardzo świeci. Whisper Pink i Pink Opal Shimmer jako wykończenie. One również są wodoodporne, trwałe i zostają na oku przez cały dzień, na powiece przez cały dzień. Zobaczcie, zrobimy test. Nic nam się nie przesuwa, nic nam nie przeszkadza, a jednocześnie w ogóle nie zostawia żadnych śladów na, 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 na palcu. Także to jest dowód na to, że, że one są bardzo trwałe, bardzo, bardzo fajne. Także jeżeli chciałybyście zamówić taką szminkę dla siebie, bądź na prezent, bądź po prostu chciałybyście ją wypróbować, dajcie mi znać, napiszcie do mnie wiadomość. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia. Pa!
Pa!